Sylwestrowa noc dwa tysiące czternaście. Przechodzimy w rok dwa tysiące piętnasty. Sprawdzimy, jak koszalinianie bawią się w Koszalinie w Sylwestra. A teraz taksówką Radmor Taxi podążamy do hotelu Verde, żeby sprawdzić, jak wygląda sytuacja na balu sylwestrowym.
Strony, znaczy wejść do mojej prawej strony, proszę także o miejsce. Będzie zaraz bardzo fajnie. A druga rzecz to mamy gości specjalnych.
Proszę sobie tak troszkę ciut, ciut, ciut dalej stanąć. Tak, wszystkich widać?
Drodzy Państwo,
Odwiedziliśmy hotel Verde, gdzie odbywa się bal sylwestrowy. Bawi się blisko trzysta osób do muzyki z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Atrakcją w tym roku jest oczywiście Wodzirej i fontanna czekoladowa oraz Muzeum Aut Zabytkowych. Wszyscy bawią się świetnie, szampańska zabawa do białego rana. A teraz taksówką Radmor Taxi przemierzamy do Teatru Variété Muza, żeby...
Jeszcze głośniej, tak się bawi, tak się bawi! Słuchajcie, jeszcze cztery minuty, spokojnie.
Chciałem Państwu życzyć przede wszystkim zdrowia, radości, powodów do uśmiechu, satysfakcji w całym dwa tysiące piętnastym roku. Życzyć, aby wszystkie marzenia, te, które mamy, o których tutaj będziemy mówić na placu, ale też te najskrytsze, te, o których nikomu nie mówimy, które są naszą wielką tajemnicą, aby się spełniły. Wspaniałego dwa tysiące piętnastego roku.
Serdecznie w zupełnie nowej rzeczywistości. Witamy w dwa tysiące piętnastym roku. Tak się bawi, tak się bawi! Głośniej! Tak się bawi, tak się bawi! Witamy was ciepło, to wszystko dla was. Koszalińskie niebo rozbłyskuje. Wszystkiego najlepszego dla was.
Mamy już dwa tysiące piętnasty rok, przed chwilą byliśmy przed ratuszem, gdzie Kasia Kowalska rozgrzała koszalinian do czerwoności. Był pokaz fajerwerków, e, przemawiał też prezydent Piotr Jedliński, który złożył serdeczne życzenia. My jako redakcja też wszystkim składamy najserdeczniejsze życzenia szczęśliwego nowego roku, wielu sukcesów, wielu poczytnych artykułów na naszym portalu. Przed chwilą też odwiedziliśmy klub Fregata, gdzie dzieje się wiele za dekami, D J Hess.
Świetnie mu to idzie, ludzie bawią się świetnie, jest kilkaset osób, więc zapowiada się zabawa do białego rana, a już za sekundkę przenosimy się do klubu dla seniorów, do Ambrozji.
Idąc ulicą, czuję na sobie wciąż przenikliwy kobiecy wzrok. Może uległem jakiejś chorobie, a może to czarowność. Czy, czy ktoś mi powie, co ja mam sobie, że tak przyciągam tą słabą płeć? Czy ktoś mi powie, co ja mam sobie, że tak przyciągam tą słabą płeć? Ja nie wyglądam na żywca ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi pozwolisz? Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Na podwórzu, na podwórzu cztery pary konie stoją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Za murami to już jedynie nie ma. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. A ja jadę z cyganami i o cyganeczce śpiewam. Chcę tańczyć z tobą, chcę całą noc, milować twój cień cały rok. Niech inni idą spać, a my tak razem tak, raz nocą kochać świat. Chcę tańczyć z tobą, chcę Całą noc i nie opuszczę cię już na krok. Czekałem jak we śnie, abyś ty objął mnie. Więc teraz już wszystko wiesz.